Witam was z tej strony Sabal, z tej strony wasz ulubiony youtuber metin2. Patrzcie, jak jestem ładny, byłem u fryzjera, wszystko dla moich wiernych widzów. Dostałem lizaka za dzielnego pacjenta. A tak naprawdę sobie go kupiłem, ale wracając, moi drodzy, to jest odcinek podsumowujący całą tą aktualizację 23.2, czyli nowe bonusy 6-7 rękawicy, alchemię nową, no i wierzchowca też nowy, nie wspomniałem, że będzie, bo nawet o tym nie wiedziałem, gdyż ten gameplay się tym nie chwaliło. Wydałem na to parędziesiąt tysięcy SM, więc można powiedzieć, że jako jeden z nielicznych wszystko sprawdziłem dosłownie dogłębnie, więc pamiętajcie zostawić lajka, suba, dać donata, przelejcie mi swoje oszczędności, bo jestem jak dla was ryzyk i wiecie tego typu rzeczy, fajna sprawa, przejdźmy do tematu. Moi drodzy, miksowałem rękawice 6-7, są nowe bonusy, o których nawet nie miałem pojęcia, bo to wyciekło dopiero po moim filmie. Macie listę w tle pokazującą, jakie bonusy można wytasować, ale zatrzymam się na najciekawszych. Ja tasując rękawice nie będę pokazywał całego miksowania, bo tam poszło 200 zmianek i nie widzę sensu, żeby ten odcinek trwał 30 minut. Zostawimy sobie to na odcinka tego normalnego, z normalnej serii, pewnie do 2 tygodni wleci. No i dla mnie najciekawsze to było oczywiście na metiny, atak na bossy, dla innych umy na bossy oraz odporność umy na bossy oraz najciekawszy dodatkowy atak co 15 sekund na, z tego co testowałem, 5-6 targetów. Tu macie w tle najlepszą rękawicę, jaką wytasowałem. W ogóle takie pytanie do Uniwersumana, no stanął ci czy nie? Wydaje mi się, że to jest jedna z potężniejszych rękawic dla szamana, przy czym ten dodatkowy skill nie da się go uruchomić za pomocą, moi drodzy, umiejętności, tylko hity. Ale wydaje mi się, że pod PvP to jest jeden z lepszych itemów, jeżeli chodzi o szamana, bo taki szaman sobie weźmie dzwona, to bierze damage'u z broni, jaką używasz, więc wydaje mi się, że nie wiem, czy odporności na to działają. W sensie, przykładowo, nie testowałem tego, bo to zmiksowałem, razem mówię. Nie miałem zamiaru czekać 2 tygodni na to, żeby tą rękawicę sprzedać, a ja nie było mnie stać na innej, więc to musiałbym mieć wystawioną i nie mogłem grać przez te 2 tygodnie, bo pewnie tyle by mi zajęło sprzedaż takiego itemasa, żeby dowiedzieć się, ile to kosztuje tak naprawdę. No i z tego co zauważyłem, to działa od hitów co 15 sekund i nie wiem, czy to bierze obrażenia pod tytułem, jeżeli mam miecz, a ktoś ma odporność na miecze, to on dostaje mniejszy damage, czy zawsze jest taki sam pod tytułem, nie wiem, w tym przypadku 26 tysięcy, jak widzicie, czy on dostaje 26 tysięcy, czy pomniejszony o odporności, jakie on ma na miecze, bo używam miecza. Wiecie, o co mi chodzi? Nie testowałem, ale jeden z lepszych rzeczy pod PvP, no bo wiecie, bijecie jeden target, a wszyscy wokół dostają. Nie każda klasa ma dobre AOE skille, na przykład Sura WP Co tam ma? Wirek i może ten piekielny cios. To już lepiej ma body. Sura ma jedno z gorszych, można powiedzieć, skilli pod PvP, Sura WP. Więc dla innych jak znalazł, tym bardziej dla szamana. I w sumie zmiksowałem na metiny, z tego względu, że ja potrzebuję damage na Serpent Dungeon, bo to będzie mój główny zarobek, więc ja wiem, co zmiksowałem, ale chciałbym wiedzieć, czy Uniwersuman ma ból dupy, bo jestem z tego dumny. <laughs> Dobra, moi drodzy, kolejna sprawa, wierzchowiec. Tutaj od razu mówię, że go nie dostałem, bo nie mam partnerstwa z Gameforge'em i na tą firmę pluję, ale partnerstwo ma Katastrofik. Zapraszam was do jego kanału, macie źródło na filmie, jak się ten jego kanał nazywa, tam wszystko jest wytłumaczone, ale w skrócie jest to wierzchowiec, którego można bić, tak, moi drodzy, z buta i wszystkie bonusy z wierzchowca na ciebie działają. To jest chyba najlepsza aktualizacja dla Sury WP, jaką widziałem. Moi drodzy, nie wiem, czy pamiętacie. Wierzchowiec daje obronę, jeżeli macie cukier na konia 30. Dużo uników, chyba 15 albo 16, co powoduje, że moby was mniej biją. Uniki działają. Mówię o tych unikach w statystykach, a nie unikach unikach, bo to jest co innego. Wartość ataku w postaci 200, bodajże na maksymalnym levelu konia. I te pasywne skille na konia też działają. Jedynie skille, te co się klika, typu tąpnięcie, cięcie, to nie działa. No, ale w sumie nie dziwne. Ale wracając. Wiadomo, że postać ta klika te skille, jeżdżąc na jakiejś desce, to wygląda żałośnie. Już prędzej by się przydały jakieś, nie wiem, kurde, żeby nie myśleć za dużo, jakieś skrzydła albo cokolwiek, jakiś nowy item tego rodzaju, wiecie. A to wygląda trochę żałośnie, ale dobra, rozumiem, o co chodziło. Przy czym mówię, to jest aktualizacja dla botów, jeżeli ta decha będzie tania w item shopie, oraz dla SurWP, bo to mi niesamowicie, ale to niesamowicie zwiększy damage z buta oraz wytrzymałość, jak i tak już mam dużą, bo mam strach. Więc to mi podwoi praktycznie jakąś część strachu, nie? Bo będę miał unik z konia, unik ze strachu. Więc no, wow, powiem wam szczerze, nie mogę się doczekać, aż zdobędę w łapki tego wierzchowca. Nic tylko autopeta zdobyć i mogę napieprzać na każdym spocie bez dobrego eku. Przy czym wydaje mi się, że to jest na plus, bo teraz te skille konne na klasy mają sens, chociaż dziwnie to będzie wyglądało, jak cały serwer będzie popieprzał na tych dechach. No nietypowy widok, nie wiem, powiedzcie, co o tym sądzicie, bo z mojej perspektywy ja jestem trochę subiektywny. Mi się podoba, bo nie muszę na item shopa wydawać na surę. Ale czy z waszej perspektywy to jest spoko? Nie wiem, napiszcie w komentarzu. No i ostatnia aktualizacja, czyli nowa alchemia Ametyst. W tle wam daję wycinek z z forum, jakie ten ametyst ma bonusy. Moi drodzy, ja kupiłem w drugiej części, pozdrawiam tych, co nie zostali dłużej, bo musiałem iść do WC, dlatego zrobiłem przerwę między streamami. W sensie przerwałem, potem odpaliłem nowy. Wydałem na to parędziesiąt tysięcy SM. Sobie policzcie, jeden core to 10 SM. Pozdrawiam serdecznie, dlatego komu się chce dodawać zera po przecinku. I w sumie efekt był taki, pokażę wam tylko ametysty, a nie całą alchemię, bo to nie ma sensu. Antyków mam tyle. Z tych antyków miałem tyle legend i z tych legend miałem tyle mitycznych. I razu powiem, miałem mega zajebistego farta, jeżeli chodzi o ametysty. Przeważnie wychodzi o wiele mniej. I pierwsza odpowiedź. Pierwsze pytanie, odpowiedź. Czy Gameforge zmniejszył procenty na ulepszenie na alchemii? Odpowiedź brzmi tak. Moi drodzy, na kanale macie parę filmów, gdzie wydaję parę tysięcy na alchemię. Na Tiger Ghostie, na PL-u, na tym serwerze. No 3 albo 4 filmy takie znajdziecie na moim kanale. I to ewidentnie widać, że wraz z tą aktualizacją, żeby utrudnić graczom, jakby to można powiedzieć, zdobycie ametystu, oni zmniejszyli po prostu procent na ulepszenie od pierwszego etapu, czyli z normalnego na szlifowanego. Druga sprawa. Te kory, dlaczego są osobno te kory, pomimo że lecą wszystkie praktycznie rodzaje korów, jakie są, a nie dodali do starego. Dużo ludzi ma postacie na 30 level. Gameforge chciał to wykluczyć, żeby małe levele nie mogły tego dropić. Druga sprawa. Quest na 110 level, żeby tylko duże levele mogły na tym zarabiać, ale też nie zasypać tym rynku. Trzecia sprawa, okejki. Niedawno się event skończył, ludzie mają po parę tysięcy szkat, a tam są właśnie kory różnego rodzaju. Więc jak oni by dodali, to już by byli stratni, bo ludzie by mieli za free nowe ametysty. A wiecie, o co chodzi w tej niemieckiej firmie? Kasa sypać się musi z nieba. Podsumowanko. Czy opłacało mi się walić tyle w alchemię? Nie i tak. Przy czym z rękawicą i z kołem włączonym mam więcej o 13% na metiny i 6 albo 9 precyzji więcej. Teraz mówię to z pamięci. To mi da niesamowitego boosta na serpencie. Nie muszę robić broni na plus 14, żeby na lighcie tego serpenta zrobić. A ja już go robiłem, ale to było na styk. W tym momencie wow. No, nie muszę nawet broni robić, chociaż będę, ale nie muszę, nie? Jakby się tylko uprzeć. Najgorzej, że będę musiał wyekspić dodatkowe postacie. Brakuje mi do pełnego partu 3 postacie na level czempiona. Tym się właśnie zajmę.
Druga sprawa, czy aktualizacja jest mocno pay to win? Oczywiście nie polecam grać w Metina, idźcie na Tibie albo inne gierki. No ale z drugiej strony, jak ktoś ma dużo postaci 110 level, te 3 kory dziennie podropi, to za jakiś czas ma tego antyka, a te antyki aktualnie, ametysty. No inaczej, na starych serwerach to będzie najdroższy core, jaki istnieje, bo każdy potrzebuje bonusu na metiny. Oczywiście nie każdy będzie miał razu wybornego, wyborny z połączonym kołem, wydaje mi się, że daje jakieś 12 na metiny z łączonym kołem wyborniak, więc to nie jest jakieś coś dużego, ale wiecie, no metiny mieć, a nie mieć, nie? No 12% więcej do damage'a, no każdy to będzie potrzebował. To jest coś na zasadzie, mogę to porównać do, nie wiem, Szafira, coś w tym guście, że będzie po prostu potrzeba wyrobienia tego. I w sumie to tyle. Czy zawiodłem się efektem, wydając tyle SM? Nie, wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że Bóg RNG musi mi dać. Zawiodłem się najbardziej na rękawicy, bo 200 złotych przeznaczyłem, a mam tylko na metiny i liczyłem właśnie, że metiny z czymś, bo potrzebuję damage'u. Ja wiem, że za jakiś czas będę żałował, że parę tych bonusów nie zostawiłem i nie sprzedałem tej rękawicy, ale ja potrzebuję ją na teraz, tu, więc zawsze sobie mogę wytasować drugą rękawicę i ją osobno zbonusować. Więc to było na tyle. Taki odcinek podsumowujący tą całą aktualizację. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was Sabal, trzymajcie się i dajcie znać, co o tym sądzicie, czy jestem głupi, czy nie. <laughs> Nara.